Mateusz, czym są piramidy finansowe?
Piramidy finansowe w największym uproszczeniu to są takie twory, najczęściej w obszarze inwestycji, gdzie zysk osób, które jako pierwsze wpłaciły jakieś środki, pochodzi z kapitału osób, które jako kolejne te środki wpłacają. Nie, czyli generalnie możemy sobie piramidy finansowe podzielić na dwa takie duże koszyki piramid finansowych. Jeden koszyk to jest taka standardowa piramida i tu jako przykład możemy podać jedną chyba z takich największych afer, jaka miała miejsce w historii na świecie, czyli fundusz inwestycyjny Bernarda Madoffa, który oczywiście w Stanach Zjednoczonych, gdzie w ten fundusz inwestowało połowa Hollywoodu. Generalnie fundusz, który wcześniej normalnie nabywał aktywa, nagle przestał te aktywa nabywać. I doszło do takiego paradoksu, gdzie faktycznie zyski poprzednich inwestorów pochodziły z wpłat kolejnych. Czyli jak ktoś chciał wycofać swoje środki, to Madoff musiał z wpłaty innych inwestorów te środki zwracać. I teraz e, taką piramidą, którą moglibyśmy na polskim rynku znaleźć, było Amber Gold. To była klasyczna piramida finansowa, czyli mamy jedną siedzibę, firmę, która zatrudnia wiele osób etatowo, po prostu normalnie do obsługi klienta, e, która oferuje nierealne zwroty jak na tamten czas i na strategię inwestycyjną, którą deklaruje, ponieważ Amber Gold deklarowało bardzo mocno bezpieczeństwo środków i deklarowało bardzo mocno też e, inwestycje w złoto, które w tamtym czasie co prawda rosło, ale nie w takim tempie, żeby móc zagwarantować szesnaście procent w skali roku zysku, bo takie mniej więcej zwroty gwarantowało Amber Gold w czasach, kiedy lokaty miały około sześć siedem procent. No więc to są, no przebitka jest dość duża i to jest bardzo ważne, bo czym wyższy zwrot ktoś gwarantuje, tym bardziej nam się powinna lampka zapalić, dlatego że jakichkolwiek aktywów byśmy nie nabywali, w aktywach finansowych zawsze jest pewne ryzyko. Przede wszystkim istotne jest to z perspektywy Amber Gold, że te zwroty były z jednej strony na tyle sexy dla potencjalnych klientów, że chętnie tam wpłacali pieniądze, z drugiej strony były gwarantowane, przynajmniej tak się reklamowały, jako gwarantowane szesnaście procent, tylko nikt już nie patrzył na to, co za tą gwarancją stoi, ale było gwarantowane i było znacznie więcej niż na lokacie, więc to już są takie dwa czynniki, które spowodowały, że ludzie zaczęli wpłacać te środki.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.